Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek, taki jak zapowiadałem, czyli przyjrzymy się, porównamy ceny trzylatków z nowymi samochodami. Zobaczymy, za ile możemy dany samochód kupić, jakie są aktualne ceny. Na początek wybrałem dosyć popularny samochód tutaj na naszym krajowym rynku, samochód miejski, czyli Toyota Yaris. Także tutaj możemy na początek zobaczymy sobie, w jakiej cenie możemy kupić taki samochód nowy. Zobaczymy sobie, jakie są, powiedzmy, ceny tych aut. Także zaczynajmy. Tak jak powiedziałem, na początku zobaczymy sobie samochody, jakie są wersje. Podstawowa wersja Life, nie ma klimatyzacji. Już możemy kupić w cenie od 40. Tutaj mamy dokładny cennik. Powiększmy to tutaj. Wersja trzydrzwiowa kosztuje 40 tysięcy w wersji Live, ale ta wersja nie ma klimatyzacji, także ja oglądając wcześniej już <clears throat> tak, tutaj klimatyzacji nawet nie dokupimy z tego, co widzę. Czyli nas ta wersja, powiedzmy, nie interesuje ze względu na to, że nie ma klimatyzacji, ale już kolejna wersja ma i system audio, ma dodatkowo Bluetooth, lakierowane klamki, lusterka, klimatyzację, dodatkowo centralny zamek. Wersja Active. Tutaj zobaczmy sobie cenę tej wersji. Cennikowo ten samochód kosztuje w wersji oczywiście 1-litrowego silnika 45,5 tysiąca, wersja pięciodrzwiowa kosztuje 1000 zł, tylko drożej, 46,5 tysiąca. Pamiętajmy, że od tej ceny jeszcze możemy coś tam wynegocjować, chociaż tutaj jest już rabat zastosowany w cenniku, ale ja myślę, że te jakieś jeszcze jakiś upust cenowy powinniśmy wynegocjować. Nie będzie on duży, ja myślę, że w okolicach kilkuset złotych, może do 1000, 1500. Nie wiem, jak to w salonach teraz Toyoty wygląda, ale ogólnie takie auto powinniśmy w okolicach 45 tysięcy zakupić, czy to wersję trzydrzwiową, czy pięciodrzwiową. Trzydrzwiową może trochę nawet poniżej tej ceny. No jeżeli ktoś chcemy bogatsze wyposażenie, no to jest wersja premium. Tutaj dodatkowo jest jeszcze automatyczny ogranicznik prędkości, rozpoznawanie znaków drogowych, system multimedialny, Toyota Touch, miękkie materiały wykończeniowe, deski rozdzielcze, kierownica obszyta skórą, podgrzewane lusterka, ale ja myślę, że ta wersja Active jest wystarczająca do jazdy. Także dobra, czyli w okolicach 45 tysięcy już możemy kupić z silnikiem oczywiście 1.0 VVTi 72 konie. Jeżeli ktoś szuka mocniejszego silnika, to niestety musi dopłacić około 4,5 tysiąca złotych, z tego co widzę. Tak, w zależności od wersji, tutaj Active 4,5 tysiąca jest dopłata. Także tak to wygląda. Tutaj oczywiście możemy sobie dobrać wyposażenie, ale to powiedzmy nie będziemy wnikać w to głębiej. Teraz zobaczmy sobie, co oferuje nam rynek samochodów używanych, trzylatków. Dałem też dwulatki, chociaż miałem też dać czterolatki, ale to już by była cena trochę zakłamana, powiedzmy. Także zaczynajmy, zobaczymy, co nam rynek oferuje. Oczywiście mówimy o autach osobowych, bo tutaj nam wychodzą w pierwszej kolejności vany. Ja tutaj zaznaczyłem także, że z salonu polskiego, chociaż to dużej różnicy chyba nie będzie robić. Cenowo powinniśmy, powiedzmy sobie szczerze, startować od cen, które możemy kupić, za ile możemy kupić. Tutaj jest jeszcze kwestia tego dobrania odpowiedniego. Oczywiście auta z przebiegami ponad 100 tysięcy będą znacząco tańsze. Może zobaczymy, co nam oferują najdroższe wersje, aczkolwiek żeby mieć porównanie, to trzeba byłoby też wybrać tutaj akurat nie rodzaj paliwa, tylko silnik i napęd, pojemność do 1000, czyli wybrać ten silnik mniejszy. I tutaj mamy już przekrój, powiedzmy sobie szczerze. Od 30 około 3000 mamy auta, oczywiście z polskiego salonu, ale przebiegi grubo powyżej 100 tysięcy, w okolicach 100 tysięcy. Pytanie, na pewno na aucie miejskim taki przebieg odcisnął niestety swoje znaczenie, także ja myślę, że tutaj też trzeba byłoby zmniejszyć wartość przebiegu. Tutaj mamy w okolicach 36 tysięcy, mamy 61 tysięcy kilometrów przebiegu. Tak naprawdę.
Ale tutaj nam się zaczynają ciekawe dziać rzeczy. Zobaczcie sobie, tu już cena nam doszła do... I to są oczywiście auta z salonu polskiego, bo tam, gdzie nie pisze salon polski, to może być auto sprowadzane, bo ja tutaj odznaczyłem. Tak. Są auta ze wszystkiego tego. Tutaj silnik jest oczywiście do 1000. No i zobaczmy sobie choćby takie auto, jak tutaj mamy. 44 tysiące kilometrów, 2016 rok, czyli auto 3 latek, ale za chwilę będzie miał, za 3 miesiące będzie miał już to auto rocznikowo 4 lata, co też nie jest mało. I taki samochód, pytanie, co tutaj jest za wyposażenie? Z tego co widzę, to jest to ta wersja właśnie z klimatyzacją tylko. Z tego co widzę. Chociaż możemy jeszcze przeczytać. Nie wiem, czy to jest w ogóle ta najnowsza wersja. Nie, to chyba na właśnie, to chyba nawet nie jest ta najnowsza wersja Toyoty Yaris. Czyli tu będzie ciężko w ogóle dobrać, bo wersja po liftingu ma inne światła już. Całkiem. No i takie auto kosztuje 39 900, 40 tysięcy. Zobaczcie sobie, co się dzieje dalej. Kolejne mamy auto. Także tutaj mamy niby w wersji premium, ale to jest oczywiście do weryfikacji. Dobra, lećmy dalej. Co tutaj nam się pojawia? 2016 rok. Dobra, tu jest dobrze zaznaczone. Kolejne auta, tam odznaczyłem uszkodzone, bo tutaj te filtry czasami dziwnie działają, że znikają nam auta, czyli lepiej czasami zaznaczyć. Właśnie, tutaj jak zaznaczymy też różne opcje, powiedzmy, to tutaj też nam się dzieją dziwne rzeczy, dlatego że pojawiają nam się auta, znikają, także to jest wszystko też do ustawienia tak naprawdę. Ja tutaj jeszcze chciałem zobaczyć, co tutaj nam się pojawia. Tak, tutaj nam się pojawiają auta jeszcze droższe. Także na to musimy zwrócić uwagę. Tak, tutaj są różne ceny tych samochodów.
Ale to jest ciekawostka, że zobaczcie sobie, że samochody nawet tutaj ceny już lądują w okolicach ponad 40 tysięcy. Tutaj dla określenia tego, powiedzmy, pułapu, to dobra, tutaj zaznaczmy, że pojemność silnika, tylko tak jak mówię, tutaj te filtry czasami zaczynają dziwnie, dziwnie powiedzmy działać, także musimy to zwrócić na to uwagę, czy nie znika nam za dużo samochodów, powiedzmy, do obejrzenia. Zobaczmy sobie najdroższe samochody. Ile kosztuje samochód w takiej cenie? 2017 40 2950 zł. Przebieg około 30-40 tysięcy. Tutaj mamy auto. Oczywiście z mniejszym, możemy kupić z mniejszym, z większym przebiegiem, ale w okolicach 40 tysięcy nawet te samochody lądują. Trzylatki z przebiegami różnymi to jest, to też trzeba brać pod uwagę oczywiście, że... I pytanie, jaka jest też przeszłość wypadkowa czy bezwypadkowa danego samochodu. To także jest ciężkie do ustalenia, co w ostatnich odcinkach opisywałem właśnie, że opłaca się naprawiać nawet dosyć młode samochody, bo na nich jest największy zysk, powiedzmy sobie szczerze. Także tutaj nawet powyżej 40 tysięcy takie samochody trzyletnie kosztują. Oczywiście są auta w okolicach 36. Ja tutaj dałem jeszcze, aha, bo ja tutaj dałem znacznik od 2.15, ale nawet z 2.15 w okolicach 36 tysięcy są, czyli auta czteroletnie, za chwilę pięciolatki. Ja myślę, że druga strona, zawsze to jest tak, że powinniśmy wybierać auta powiedzmy ze środka cennikowego, czyli tutaj gdzieś wypada w okolicach 36-8 tysięcy, ale tu trzeba brać pod uwagę też to, że te auta mają różne przebiegi, czyli kupując trzylatka będzie miał ten samochód, już może mieć nawet w okolicach 100 tysięcy kilometrów. To już jest sporo i te auta są oczywiście tańsze. Tutaj w okolicach 50-60 tysięcy już cena nam podchodzi po 40 tysięcy. I teraz zastanówmy się, mając możliwość kupna, nawet jeżeli ktoś klimatyzacji nie chce, może sobie kupić wersję bez klimatyzacji. W okolicach 45 tysięcy mamy wersję z klimatyzacją już praktycznie z większością wyposażenia, które nam jest potrzebne. Czy opłaca się Kupować trzylatka czy dwulatka z nieznaną historią tak naprawdę, nawet jeżeli jest to auto z salonu krajowego, nie do końca nigdy nie będziemy wiedzieć, jak ktoś tym samochodem jeździł, jakie ten samochód miał przygody wcześniej. Czy warto ryzykować powiedzmy te kilka tysięcy, tutaj akurat w okolicach od 3 do 5, 6 tysięcy musimy dołożyć. I tutaj mamy samochód nowy, a tam mamy już samochód 3, 2, 3, 4-letni nawet, w zależności od przebiegu. Także jak dla mnie jest to dosyć ciekawy przykład pokazujący to, co w poprzednim odcinku opisywałem właśnie odnośnie cen samochodów używanych. Tutaj jeżeli doliczyliśmy, ja akurat silnik wybrałem 1000 i są to auta jeszcze przed liftingiem, czyli żeby to tutaj kupując nowy samochód dostajemy oczywiście od razu auto po liftingu ze zmienionym wyglądem. Ja tylko zobaczę, czy z 2017 roku jest już ta wersja. Tak, tutaj już są tylne światła inne, także musielibyśmy szukać auta z 2017 roku, a tutaj już jest cena 40, prawie 3000 zł. Także zobaczmy sobie. A tu możemy kupić nowy samochód za 46 około tysięcy, pięciodrzwiowy albo trzydrzwiowy w okolicach 1000 zł mniej. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja myślę, że tych odcinków takich przedstawiających porównanie trzylatków z używanymi samochodami, z nowymi samochodami w salonie warto zrobić więcej, żeby pokazać, że czasami nie warto kupować dwu-, trzyletniego, czteroletniego auta, lepiej dołożyć parę złotych i mieć zagwarantowany święty spokój czy pewność, że my będziemy użytkować ten samochód od początku. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.